Witam Was, moi drodzy. Pozdrawiam Was z moich stawów, z moich ulubionych stawów na młynkach, które znacie w zasadzie z moich zdjęć, ale na żywo nie wiem, chyba ani razu, bo w zasadzie opublikowałam do tej pory jeden filmik. Cały czas moim zamiarem było publikować tych filmików więcej, ale jak wiecie, podjęłam pracę zawodową, czyli rozpoczynam nowy rozdział w moim życiu, mając dwa razy po 30 lat, o właśnie. Mój zespół jest bardzo młody, mój szef ma 23 lata, nawet nie wiem, czy skończone, podobnie ma cały zespół. Potem koleżanka 27, długo, długo, długo nic i potem jestem ja. Ale muszę Wam powiedzieć, że wcale nie czuję się przeźroczysta, o czym się dużo pisze, że osoby w naszym wieku są w różnych dziedzinach życia przeźroczyste. Absolutnie tego nie czuję. Czuję, jak jestem doceniana za moje doświadczenie, za mój wiek, za moje spojrzenie na wiele spraw, a więc jest mi tym bardziej miło w tym zespole pracować. A myślę, że osiągnięcia jak na początek też mam nieźle i mój szef jest ze mnie zadowolony. Korzystając z okazji, właśnie wracam z pracy od klienta i stanęłam, ukrywa się, o, widzę teraz czapla szara, spróbuję ją potem ściągnąć aparatem, <laughs> bo ona mnie wykańcza. Poluję na nią, zawsze w ostatniej chwili mi ucieka, teraz ją widzę, jest dosyć daleko, ale zauroczona właśnie znowu zachodzącym słońcem, bo tylko wtedy moje przedwiośnie na Roztoczu ma urok, ma urok. Właśnie to słońce powoduje, że to wszystko wygląda troszeczkę inaczej, bardziej radośnie. Będę się starała pokazać Wam to miejsce o różnych porach roku. Zobaczycie, jak ono się będzie zmieniało. Za chwileczkę spróbuję aparatem zrobić, wobec tego, że mi czapla nie uciekła, filmik, który też dołączę do tego filmiku. Ja się cieszę przede wszystkim, że po raz kolejny, czyli po raz drugi dopiero, zmobilizowałam się, żeby do Was coś powiedzieć bezpośrednio. Nie będę już obiecywać, bo jak obiecuję, to mi nie wychodzi, ale postaram się, żeby tych kontaktów w tej formie było więcej. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie z cudownego Roztocza i z pięknego przedwiośnia. Buziaki i wszystkiego dobrego. Do następnego razu.